Razem z supersklep.pl postanowiliśmy przetestować dla Was najnowszy model Vans Hi Standard Pro na sezon 2021, czyli bardziej zaawansowaną, sztywniejszą wersję klasycznego buta Vans Hi Standard. Różni się przede wszystkim podeszwą Waffle Pro, czyli sztywniejszą podeszwą, przez co but ma większy flex niż zwykły High Standard. Jest butem lekko sztywniejszym. Dodatkowo ma wkładkę liner V2 UltraCush, czyli wkładkę bardziej zaawansowaną niż zwykły High Standard. Liner V2, który jest dodatkowo wzmocniony X-Cage'em, czyli specjalnym usztywnieniem na kostkę, które chroni nam kostkę przed wszelkimi skręceniami. Usztywnia dodatkowo stopę w bucie, dzięki czemu pięta jest sztywno, nie ucieka podczas jazdy. Dodatkowo w bucie mamy zmienione sznurówki wzmocnione, które wytrzymują dużo więcej dni na śniegu. Wiadomo, sznurówki w butach snowboardowych lubią się niszczyć. Te są tak naprawdę bardzo wytrzymałe. Nie zdarzyło mi się, żebym zniszczył sznurówki w tym bucie. Ja sam używam tych butów przede wszystkim do jakichś większych przeszkód, ponieważ są lekko sztywniejsze niż normalne high standardy, więc automatycznie można sobie w nich pozwolić na jakieś większe przeszkody bez obawy o swoje stopy. Dzięki właśnie amortyzacji PopCush, dzięki dodatkowemu flex control, w tym przypadku jest dodatkowy rzep tutaj z przodu, możemy dodatkowo usztywnić buta. Sam wybrałem model kolorystyczny Artura Longo. Samo nazwisko mówi o tym, do czego but jest przeznaczony, czyli do allroundowej jazdy all mountain z dodatkowym przeznaczeniem na większe przeszkody, więc jeżeli jesteście wymagającymi riderami, potrzebujecie lekko sztywniejszego buta, niekoniecznie z boa, Vans Hi Standard Pro jest idealnym rozwiązaniem dla Was.